Ksiądz Bolesław Dratwa. Zarys dziejów parafii Wilkowo Polskie. Konradowo, 1984 rok. Rozdział pierwszy, część piąta. Granice i obszar parafii. Teren parafii wilkowskiej jest dość rozległy, dlatego ma też licznych sąsiadów w postaci innych parafii. Na północ od Wilkowa, za łąkami i lasem kanałów obrzańskich, rozciąga się parafia Łęki Wielkie wraz z kościołem filialnym pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski w Kotuszu, należącym dawniej do parafii wilkowskiej. W kierunku tym idąc napotykamy parafię w Wielichowie. Za lasami popowskimi i wilkowskimi, za wsią Borek na zachodzie leży sławny opactwem cysterskim Przemęt. Patrząc ku południowej stronie napotykamy parafię w Buczu, do której dołączono w dawnych wiekach, odłączając od Wilkowskiej, wieś Barchlin. Za wioseczką Nowy Świat, położoną na południe od Wilkowa, styka się parafia ze wspólnotą wierzących w Bronikowie, znanym z łaskami słynącym obrazem pięciu ran Pana Jezusa oraz z dużą parafią Matki Bożej Wniebowziętej w mieście Śmiglu. Posuwając się granicą parafii po stronie wschodniej, napotykamy parafię w Czaczu, gniazdem starożytnej rodziny Czackich, oraz z parafią Białcz Stary. Ku północy sławny późnogotycki obraz Matki Bożej malowany na drzewie. Parafia otoczona licznymi lasami, ku północy są w większości lasy i łąki. Ku wschodowi ciągną się wzdłuż ku wsi Czacz, a niżej rzeka Samica z rozległymi łąkami, a ku południowi rozległe lasy. W Żegrowie mamy także las, a ku południowej stronie ciągną się wzgórza zwane Karpaty. Mało zalesione z jarami ku zachodowi, spotykamy na przestrzeni kilku kilometrów lasy, a później już pola uprawne ciągną się na równinach.
Obszar parafii, jak wspomniano, jest dość rozległy, może rozciągać się na przestrzeni około 70 km2. Wsie rozłożone wśród pól i łąk oraz lasów, zasiedlone pracowitymi parafianami, dają niezapomniany urok równin i wzgórz rozciągniętych na terenie parafii. Rozdział 6. Ludność. Wierni parafii tworzą integralną część tej wspólnoty religijnej. A należy przypuszczać, że w początkach istnienia parafii wszystka ludność jej obszar zamieszkująca była pochodzenia słowiańskiego. Można twierdzić, że taki stan prawdopodobnie utrzymał się do początków XVI wieku, kiedy patronowie kościoła wilkowskiego przyjęli naukę Lutra czy też Kalwina, czy wyznanie Arian, zaczęli popierać swych współwyznawców i na teren parafii zaczęli napływać dysydenci. Trzeba także podkreślić, że kiedy kościół parafialny był przez 100 lat w rękach innowierców, a ich duchowni zabiegali o to, by parafianie przyjęli ich wyznanie. Ksiądz biskup Hopp w 1610-1619 roku stwierdził, że wszyscy parafianie są heretykami.